Cześć, tutaj Szymon Zeifert z kwadransdlagitary.pl. W tej lekcji pokażę Wam coś bardzo istotnego, coś co się przyda Wam w grze na gitarze, a mianowicie budowę akordów. Czyli to, jak budować akordy, czyli między innymi dlaczego konkretny akord składa się z tych, a nie innych dźwięków, albo patrząc w drugą stronę, jak zbudować samemu konkretny akord. Już podaję, załóżmy F-dur, to z jakich dźwięków się składa, jak to później można odnaleźć na gryfie. Są to rzeczy bardzo praktyczne, ale wcale nie tak skomplikowane, jak może tym z Was, którzy nie znają teorii, to się wydaje. Więc postaram się to zrobić w 5 minut. Mam nadzieję, że mi się uda, więc nie tracąc już czasu, przejdźmy do sedna. Akord to jest współbrzmienie przynajmniej trzech dźwięków, trzech różnych dźwięków. I najbardziej podstawowe akordy to są trójdźwięki durowe i molowe. Te wszystkie takie podstawowe chwyty, które poznajesz, E-moll, C-dur, D-dur, A-moll i tak dalej, akordy barowe, to wszystko są trójdźwięki, czyli składają się z trzech dźwięków, z trzech składników. Oczywiście niektóre z nich są powtórzone i przez co gramy na przykład na 6 strunach naraz, a nie tylko na trzech, ale pod względem budowy są to ciągle trójdźwięki i nimi właśnie się zajmiemy. Więc zacznijmy od trójdźwięku durowego. Budowa akordu zaczynamy od tego, że musimy wybrać jakiś dźwięk bazowy, dźwięk wyjściowy, tak zwaną prymę akordu, czyli ten dźwięk, od którego akord będzie brał nazwę. Załóżmy, że chcemy zbudować akord C-dur, więc tym dźwiękiem będzie oczywiście dźwięk C. To jest właśnie ta pryma akordu. Żeby móc to ilustrować na gryfie, muszę ją gdzieś zagrać. Zagram ten dźwięk C tutaj na trzecim progu struny piątej. No i teraz, jak uzyskać te pozostałe dwa składniki? No bo jeśli mamy trójdźwięk, no to już jeden składnik mamy, czyli zostały jeszcze dwa. I pierwszy z nich jest oddalony od prymy o tak zwaną tercję wielką. Jeśli nie znacie interwałów, nic nie szkodzi w tym momencie. Tercja wielka to jest po prostu 4 półtony, czyli 4 progi na gitarze. Więc łatwo dojść do tego, licząc jaki to jest dźwięk, który dokładniej na gryfie, bo po prostu bierzemy ten dźwięk pierwszy, tą prymę i liczymy 4 progi w górę. Raz, dwa, trzy, cztery. I trafiamy tutaj na dźwięk E. Czyli mamy dźwięk C i mamy dźwięk E. Dźwięk E jest tym drugim składnikiem, tak zwaną tercją, bo jest oddalona od prymy tego akordu o tercję wielką w akordzie durowym. No i drugi składnik, właściwie trzeci składnik, to jest dźwięk oddalony od prymy o kwintę czystą. I kwinta czysta znowu to jest interwał, który oznacza 7 półtonów, czyli 7 progów na gitarze. Więc od tej prymy liczymy tym razem 7 dźwięków, 7 progów w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I trafiamy tutaj na dźwięk G. I ten składnik nazywa się kwintą tego akordu. Czyli mamy prymę akordu, dźwięk C w przypadku akordu C-dur, tercję, czyli dźwięk E i kwintę, dźwięk G. I te trzy dźwięki C, E, G właśnie stanowią akord durowy. Gdybyśmy sobie przeanalizowali dźwięki tego podstawowego chwytu C-dur, no to właśnie tutaj mamy tylko i wyłącznie te dźwięki C, E i G. Możecie to zrobić samemu w domu. Ja chcę tutaj się zmieścić w 5 minutach, nie wiem, czy mi wyjdzie, ale to wymaga tego, żebyśmy poszli dalej. Zrobimy to samo, ale dla akordu molowego. W przypadku akordu molowego mamy analogiczną sytuację z jedną tylko małą różnicą. Ten drugi składnik, czyli tercja, jest oddalona nie o tercję wielką od prymy, ale tercję małą.
Więc możemy zrobić od tego samego dźwięku, czyli od dźwięku C, więc budujemy akord C-moll. No i mamy oczywiście prymę dźwięk C i teraz, tak jak wspomniałem, tercja, czyli ten drugi składnik jest oddalony o tercję małą. I tercja mała to jest odległość 3 półtonów. 4 półtony to była tercja wielka, 3 półtony tercja mała. Więc liczymy raz, 2, 3 i trafiamy na dźwięk S, czyli obniżony o pół tonu E. No i kwinta tak samo, 7 półtonów od prymy, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, trafiamy na dźwięk G. To jest ten sam dźwięk, co w przypadku akordu C-dur, więc jedyna różnica jest ten dźwięk, ta tercja, czyli w przypadku akordu durowego była wielka od dźwięku CE, a w przypadku akordu molowego tercja mała, czyli od dźwięku C jest to dźwięk S. Chociaż ryzykuję, że nie zmieszczę się w te tytułowe 5 minut, to zależy mi na tym, żebyście na pewno to zrozumieli, więc zrobimy szybko jeszcze jeden przykład, a właściwie poproszę Was, żebyście zrobili samemu i sprawdzili, czy macie właściwą odpowiedź. Więc zbudujcie samemu akord F-dur. Zatrzymajcie teraz nagranie, spróbujcie zgodnie z tym, co pokazywałem, możecie sobie przewinąć, jeśli chcecie przypomnieć, jak to się robi, i zbudować samemu, znaleźć dźwięki akordu F-dur. Mam nadzieję, że Wasza odpowiedź to dźwięki F, A i C. I teraz pokażę, jak do nich dojść. Jeśli popełniliście jakiś błąd, to może uda mi się to wyjaśnić i znajdziecie przyczynę tego błędu. Więc zaczynamy oczywiście od prymy tego akordu. Akord F-dur, więc prymą jest ten dźwięk, od którego bierze akord nazwę, czyli F. Jeśli chcemy znaleźć to na gryfie, to możemy sobie znaleźć ten dźwięk F, na przykład tutaj na progu pierwszym struny szóstej. No i teraz to, co robimy, to znajdujemy drugi składnik. I w przypadku akordu durowego drugi składnik jest oddalony, jak wspomniałem, tercję wielką. To trzeba po prostu zapamiętać na pamięć. Zapamiętać na pamięć. Tercja wielka, czyli 4 półtony na gryfie, 4 progi na gryfie gitary, więc liczymy od tej prymy raz, 2, 3, 4 i trafiamy na dźwięk A. Czyli stąd mamy ten drugi składnik, dźwięk A. No i teraz drugi składnik w akordzie durowym, tak samo w molowym, jest oddalony o kwintę czystą. Kwinta czysta, czyli 7 półtonów, czyli 7 progów na gitarze, więc od tego dźwięku F liczymy 7 progów w górę, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trafiamy na dźwięk C. I stąd mamy właśnie te dźwięki F, A i C. Żeby było sprawiedliwie, to także jeszcze jeden akord molowy. Niech będzie akord e-moll. Więc zatrzymajcie nagranie, spróbujcie samemu zbudować akord e-moll, ustalić, jakie on ma dźwięki i jak to będziecie wiedzieli, to puśćcie dalej nagranie, ja powiem moją odpowiedź. Mam nadzieję, że podaliście dźwięki E, G i H. Jeśli nie, to obejrzyjcie ponownie, jak tłumaczę, jak zbudować ten akord molowy. Jest analogicznie jak durowy, tylko tercja mała, czyli 3 półtony zamiast 4, czyli tercja wielka. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Jeśli nie, tak jak mówię, obejrzyjcie na spokojnie raz, czy dwa, czy nawet trzy jeszcze raz ten materiał, koniecznie z gitarą w ręku i robiąc te ćwiczenia, te przykłady samemu, zatrzymując nagranie, robiąc je samemu, analizując, co mówię, i myślę, że to będzie wtedy dla Was zrozumiałe i pojmiecie, zrozumiecie, jeśli do tej pory było to dla Was tajemnicą, w jaki sposób buduje się akordy. Tutaj pokazywałem tylko na przykładzie akordów durowych i molowych, trójdźwięku durowego, trójdźwięku molowego. Najczęściej spotykane akordy, ale są sytuacje, kiedy chcemy wykorzystać coś bardziej, można powiedzieć, złożonego, czy bardziej niecodziennego, trochę inny rodzaj brzmienia.
No i oczywiście mamy wiele różnych rodzajów akordów poza tymi dwoma podstawowymi. Nie miałem już czasu, bo chciałem w 5 minut tutaj się zmieścić, żeby omawiać to w lekcji, ale przygotowałem bezpłatny poradnik, taką ściągę z 20 najpopularniejszymi moim zdaniem rodzajami akordów. Więc poniżej w opisie jest link do tego poradnika. Zachęcam, żeby pobrać. Jeśli interesuje Was właśnie budowa akordów, pójście troszkę dalej niż w tej lekcji, no to ten bezpłatny poradnik będzie idealnym uzupełnieniem. Tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to będę bardzo wdzięczny, jeśli dacie łapkę w górę, kciuka w górę. Napiszcie też komentarz, jeśli Wam się podobało, bo jeśli macie jakieś pytania albo jakiś komentarz, napiszcie poniżej. No i oczywiście subskrybujcie kanał, dajcie też ten dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o kolejnych lekcjach. Ja nazywam się Szymon Zeifert. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. A za momencik gdzieś tutaj na ekranie pojawi się link do tego bezpłatnego poradnika. Polecam pobrać i pójść właśnie jeszcze krok dalej, jeśli chodzi o budowę akordów.